Co odpowiadam ludziom, kiedy mówią, że to dzieciobójstwo? Ja tak naprawdę nie wchodzę w ogóle w takie dyskusje z przeciwnikami aborcji. Staram się tego nie robić, bo myślę, że to nie ma sensu. Nie ma sensu wytracać energii na przekonywanie ludzi, których się nie da przekonać. Moja jedyna odpowiedź to jest, jak będziesz potrzebować kiedyś aborcji, to my jesteśmy. Jesteśmy w Abotak w Warszawie na ulicy Wiejskiej 9, obok Parlamentu, obok Kancelarii Prezydenta. Jesteśmy w Centrum Aborcyjnym, w przychodni, do której można przyjść, zrobić aborcję, ale też wesprzeć kogoś w aborcji, kupić na przykład jakiś gadżet i to też pomoże komuś w aborcji. Można też po prostu przyjść i z nami posiedzieć, pospędzać czas. Miałyśmy dzisiaj długą rozmowę, fajną rozmowę o aborcji w Polsce, o tym, dlaczego jest taka sytuacja, jaka jest, czyli od 30 paru lat nie udaje nam się zmienić prawa, jak w ogóle to prawo wygląda, kto w Polsce robi aborcję, jak te aborcje się w Polsce robi. Osoby z Ukrainy, które przyjeżdżają do Polski, są po prostu cały czas niezmiennie zaskoczone, że kraj, który jest w Unii, kraj, który jest na Zachodzie, ciągle ma tak przestarzałe, nieadekwatne do rzeczywistości przepisy aborcyjne.